Cześć! Dzisiaj pokażę Ci, jak dodać nowego ucznia do Twojej szkoły językowej na portalu linguafinder.pl. W tym celu po zalogowaniu kliknij przycisk Moje konto, który znajduje się w prawym górnym rogu. Po lewej stronie znajduje się pasek zadań. Wybierz użytkowników i kolejno obok kursantów znajduje się plusik, który należy nacisnąć, aby wprowadzić dane Waszego ucznia. Wpisz imię, nazwisko, adres e-mail oraz numer telefonu. Kliknij przycisk Zapisz i w ten sposób pojawia się hasło dla Twojego użytkownika, którym należy podzielić się z Twoim uczniem, aby mógł zalogować się do naszej platformy. Co ważne, po prawej stronie obok każdego ucznia znajdują się trzy kropki. Możecie edytować wprowadzone dane, przypisać ucznia do istniejącego już kursu. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak utworzyć kurs, zajrzyj do drugiego filmiku, który poprowadzi Cię przez ten proces, a jeżeli wprowadziłeś błędne dane, możesz kliknąć przycisk Usuń. Jeżeli chcesz przypisać ucznia do danego kursu, który już stworzyłeś wcześniej, klikasz trzy kropeczki, przypisz i pojawia się lista dostępnych kursów językowych w Twojej szkole. Klikamy przypisz i w ten oto sposób uczeń jest dopisany do kursu z języka niemieckiego. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, zachęcamy Cię do kontaktu. Dane kontaktowe możesz znaleźć na naszej stronie internetowej www.linguafinder.pl.